Kawaler do wzięcia to amerykański program stacji ABC, w którym przystojny kawaler poznaje szereg kobiet, spośród których ma wybrać narzeczoną. W trakcie sezonu mężczyzna co tydzień eliminuje kandydatki, co ostatecznie skutkuje tym, że dziewczyna, która została do samego końca, otrzymuje propozycję małżeństwa. Kawaler do wzięcia doczekał się licznych spin-offów i 28 sezonów. Jedną z kobiet, które szukały w programie miłości, była Hayley Mercat. 31 latka wystąpiła 21 w sezonie Kawalera do wzięcia. Niestety, zagraniczne media poinformowały właśnie o jej śmierci. Co się stało, że odeszła w tak młodym wieku? Hayley Mercat była pełna życia i miała mnóstwo planów na przyszłość. Niestety, los miał dla niej inny scenariusz. Hayley zachorowała na ostrą białaczkę. Choć po zabiegu dającym jej szansę na normalne życie usłyszała, że będzie miała 9 miesięcy spokoju, już po 6 tygodniach jej stan się pogorszył. Choroba wróciła. Hayley do końca wierzyła, że jest w stanie pokonać chorobę. Tak się jednak nie stało. O śmierci Mercat poinformowała media jej rodzina za pośrednictwem portalu społecznościowego. Ze zdruzgotanymi sercami dzielimy się informacją, że nasza ukochana Hayley odeszła po odważnej walce o życie. Hayley stawiła temu czoła z niewyobrażalną siłą, wdziękiem i bezinteresownością. Jej determinacja, odwaga i wola życia przekroczyły wszelkie ramy czasowe, jakie wyznaczyli jej lekarze, a ona postanowiła spędzić ostatnie chwile w otoczeniu bliskich i robić to, co najbardziej ceniła, bez żadnego żalu, napisali bliscy Hayley w oświadczeniu. Zobacz też, nie żyje Bogumiła Wander. Gwiazda telewizji miała 80 lat, nie żyje dziennikarz TVN. Smutne doniesienia o śmierci 44 latka. Kawaler do wzięcia to amerykański program stacji ABC. Jedną z kobiet, które szukały w programie miłości, była Hayley Mercat. Zagraniczne media poinformowały właśnie o jej śmierci. Hayley do końca wierzyła, że jest w stanie pokonać chorobę. O śmierci Mercat poinformowała media jej rodzina za pośrednictwem portalu społecznościowego. Zobacz też, nie żyje Bogumiła Wander. Gwiazda telewizji miała 80 lat, nie żyje dziennikarz TVN. Smutne doniesienia o śmierci 44 latka.